Siemano, siemano i z tej strony Mexicano, wtorkowy Mexicano. Kurde, widzicie, co się dzieje? Dlatego warto mieć garaż. Kurde, słuchajcie, dzisiaj wychodzę, patrzę, a w Suwałkach to już ludzie skrobią szyby, bo taki mróz, że ja jestem, no teraz to normalnie beka. Ja jestem w czapce, w czapce i w zimowej kurtce, <coughs> bo jest, bo jest zimno. I teraz słuchajcie, szybciutko najpierw przyjdzie, zanim przejdziemy do meritum, to, bo zapomnę, to tak, parę, parę słów ode mnie. Yy, no dzisiaj to nie będzie jedyny film, jestem prawie tego pewien, bo po powrocie Tomka yy, yy, Konon nie ma zbyt dobrego humoru i tam o tym zaraz będę mówił. No i <clears throat> nie spodziewam się zbyt miłej riposty Konona w stosunku do mojej wypowiedzi na temat e, powstawania placu zabaw, więc prawdopodobnie, e, prawdopodobnie będzie trzeba się odnieść. A może nie, ale humoru to on dobrego nie miał, więc oj, może być różnie, po ciężkiemu albo po lekkiemu. To jedna rzecz. To więc druga, to mam dzisiaj oczywiście zabieg. Pierwszy zabieg, więc na pewno zdam wam relację, jak, kurde, jak to wszystko wygląda, czy jest to faktycznie bolesne, czy to nie jest bolesne, no i czy ręce spuchli dla jego, czy nie spuchli. Właściwie to pewnie będzie widać dopiero jutro. Więc mam ten dzisiaj zabieg pierwszy, <clears throat> więc to też o tym trzeba będzie wam powiedzieć. Być może, być może zrobię lighta, ja nie wiem, o który ten film teraz, to nagrywam, się pojawi, ale mam nadzieję, że jak najwcześniej. Być może zrobię lighta. Nie powiedziane jest, że nie, żeby z wami pogadać. I ostatnia sprawa, ktoś mnie się zapytał się, ktoś mnie się zapytał się, czy bym zrobił lighta z jakieś ognisko, pieczenie kiełbaski i tak dalej. No i wtedy byśmy, by był light i byśmy wtedy pogadali. No być może, dlaczego by nie, no być pewnie bym zrobił takiego lighta. Jest to, jest to prawdopodobne, z tym, że ja wtedy nie będę za bardzo miał czasu e, czytać komentarzy, zanim nie rozpalę ognia i nie ustawię pieczą, pieczenia się kiełbaski, więc to będzie taki light, gdzie tak naprawdę będziecie więcej patrzeć niż prowadzić ze mną e, jakąś konwersację. Mm, ale jest to do zrobienia, mm, więc nad tym się zastanowię. I to już chyba tyle, co ja, co ja, co ja miałem do powiedzenia. Patrzcie, jak ładnie słońce wychodzi. Kurna, jest zimno. Tak, co do choroby, katar przeszedł, więc nie było to siódmodniówka, siedmiodniówka. Praktycznie już kataru nie mam, więc trzydniówka. Za to jest kaszel, który na razie mi troszeczkę przeszkadza, więc wszystko jest na dobrej drodze, tak jak powiedziałem. Yy, No i przejdźmy do filmu, filmu z powrotu Tomasza i tutaj znowu z kartką muszę, kurna, wys-, wy-, wyskakiwać. No wrócił Tomasz, wrócił Tomasz niewierny. <coughs> Yy, ale czy on wrócił na pewno z lasu? Tego nikt nie wie. Yy, I ja też nie sądzę, że on wrócił z lasu. Prawdopodobnie gdzieś u kogoś był, gdzieś u kogoś spożywał, gotował, bo Tomasz gotować lubi, to też tak jak i sprzątać zresztą. Zresztą. E, więc pewnie był u kogoś, więc to potwierdza się jeszcze raz to, to że, że tak nie do końca ten Tomasz po, po tych lasach śpi i jest taki, jest taki biedny, tylko ma na pewno znajomych, yy, no, którzy go, tak jak mówiłem wcześniej, przygarną chętnie yy, na hawirę. Tym bardziej jeszcze jak jest kasiorka, nie? Czy to na jedzenie, czy też na picie, obojętnie, ale jak jest kasiorka, to też faktycznie pewnie chętnie go yy, przygarną. Więc to tak nie jest do końca, że pan Tomasz biedny w mrozie w lesie śpi. <clears throat> No ale wrócił pan Tomasz pełen energii do gotowania. I ja od razu z góry przepraszam, że ja mówię o Tomaszu, ale Tomasz tutaj zabarwia tą całą sytuację tak naprawdę. Słuchajcie, gdybym miał mówić o tym, jak go konon beszta w kółko i to samo, mm, to by było trochę, wręcz bym powiedział, nudne, bo konon sam z siebie już ostatnio naprawdę nic nie wnosi. Siedzi na tej dupie przykryty kocykiem, bo tak trzeba, e, bo pampersy e, na dupie nałożone i mu czasami jajko wyskoczy <laughs> i, i pewnie dlatego jest przykryty. Zresztą czytałem wasze komentarze. Więc tak naprawdę tutaj tą całą sytuację e, zabarwia niestety albo stety pan Tomasz, e, który e, no mówię, jest takim człowiekiem być albo nie być. Oto jest pytanie, nie prawda? No tak zauważmy. No ale przyszedł pan Tomasz z energią, pełną werwy i on od razu wziął się za gotowanie. To jest takie, słuchajcie, to jest takie, kurcze, e, jakby to powiedzieć, ni to skrucha, ni to nie skrucha. Takie wiecie, no wpadnę, może nagotuję, może przejdzie, nie? Może przejdzie, może się konon nie zdenerwuje, może jakoś to tam będzie, nie? Mm, popatrzcie sobie na ten widoczek, ładny jest. Może jakoś tam będzie, może jakoś się uda przemknąć e, niezauważalnie, a jeszcze przekupić obiadkiem ciepłym, no to wtedy, no to wtedy mm, może konon nie będzie krzyczał. No i tutaj Tomek w błędzie jest ogromnym, bo konon, jak to konon, ustawił sobie, ustawił sobie jedzenie już wcześniej, głodny nie chodzi, <clears throat> za to chodzi mu o chodzenie Tomka na lewo i prawo.
I dowiadujemy się tutaj po raz kolejny, że u knura nie ma dni wolnych od pracy. U knura jak ktoś jest, to musi być, być i być. Sorry, że ja tak patrzę pod nogi, ale tu takie bagniste tereny. E, ładne, ale bagniste. Być i pracować siedem dni w tygodniu, na co Tomek oczywiście się nie godzi. Rybki chyba też się nie godzą. Mm, wpuszczone, no, rybki pana Tomka, garnki, garnki, słuchajcie, nawet garnki pan Tomek e, kupił, żeby w czystych garnkach gotować i to są jego garnki. Mm, I on te garnki, jak nie będzie w nich gotował, to on je wyrzuci do choboka. Y, słowa, którego pan Tomek jeszcze nie zna. No i cóż, i tak to w sumie, kurde, tak to mniej więcej, słuchajcie, wyglądało. No konon go opierdzielał, e, Tomek z lekką skruchą, no i ja się nie dziwię, bo on zaspokoił już swoje potrzeby, y, swój głód, mm, zarówno jedzeniowy może nie, ale alkoholowy na pewno. <coughs> I teraz znowu będzie troszeczkę spokoju. Ja nie wiem, jak ta sytuacja się rozwinie do końca, nie? Bo być może w następnym odcinku okaże się, że pan Tomek wyjdzie i on tego jednak tych udźców e, nie nagotował, bo mu konon nie pozwolił. Tego to nie wiemy, bo jeszcze ten odcinek nie wszedł. Nie weszła też riposta jeszcze w stosunku co do mnie, e, więc tutaj jeszcze jest wielki znak zapytania, e, ale jeszcze jedna kwestia i tym razem to będzie krótki film, to już na pewno. Jeszcze jedna kwestia i ostatnia kwestia, e, jaka mi się rzuciła w oczy, ta paczka, paczka do pana Tomka. Paczka do pana Tomka, gdzie rzekomo, rzekomo pudełko po telefonie, pudełko pięknie spakowane, no i po otwarciu tegoż pudełka okazuje się, że tam były dwa czy trzy cukierki, dziesięć złotych i reszta to były papierki po cukierkach. I teraz słuchajcie, znając Konona, to jest jeden wielki znak zapytania. Czy tam na pewno, czy tam na pewno były papierki po cukierkach? Jak oryginalnie ta paczka przyszła. Pamiętajcie, że Tomasza nie było przez pewien okres i te pudełeczko leżało i nie było codziennie Arona przez dwadzieścia cztery na dobę. Yy, I teraz jest naprawdę... Dla mnie od razu, dla mnie od razu jest to taka zagwozdka trochę. Czy aby na pewno, czy aby na pewno w tym pudełku były właśnie te papierki po cukierkach, mm, kilka cukierków i dziesięć złotych. Yy, bo jak znając Konona, <clears throat> to może nie przy Aronie, ale sam, sam z siebie mógł, mógł zajrzeć e, do tejże paczuszki.
yy, do tego pudełeczka po telefonie. I tak naprawdę chyba teraz to już się, słuchajcie, kompletnie nie dowiemy, co tam było oryginalnie spakowane. Czy faktycznie e, były papierki po cukierkach, chociaż to trochę by było nielogiczne, bo w tej paczce były też cukierki e, całe, więc po cholerę ktoś by miał wrzucać e, papierki specjalnie do pudełka od telefonu, skoro mm, też wysłał, mm, jak to się mówi, w foliowej, w foliowej e, reklamóweczce też cukierki. Więc trochę to jest nielogiczne, nie? Mm, no co do dziesięciu złotych, no to rozumiem. Mógł tam wrzucić dla Tomka te dziesięć złotych, żeby, żeby tam konon nie, nie przechwytał. <coughs> Natomiast to, co oryginalnie się tam znajdowało, no to ja bym, ja bym, kurde, słuchajcie, troszkę podważył. Znam Konona, <coughs> wiem, jaki on jest, wiem, że lubi przytulić, co małe, co nieco, poza, jak się mówi, poza kamerami, poza nagraniami, poza wiedzą e, właściciela. E, no tak było z portfelem od widza u mnie, tak było z jakimiś eurusami, których na oczy nie widziałem. Więc tutaj e, naprawdę jestem ciekaw, bardzo jestem ciekaw. Ciekawe, czy w ogóle ten widz się odezwie, który wysłał tą paczkę, mm, bo, bo chociaż słuchajcie, nawet, nawet gdyby był tam telefon, to, to myślę, że Tomek się i tak nie odezwie. Myślę, że Major to by zrobił awanturę, no, o telefon. Natomiast Tomek myślę, że, że raczej odpuści. Raczej awantury robić nie będzie. No ale jestem ciekaw, jak to było oryginalnie. Czy oryginalnie faktycznie były tam papierki, czy oryginalnie było może coś o wiele cenniejszego niż papierki. No, tak jak mówiłem, jak znamy Knura, to, to może być różnie. Ja was, słuchajcie, pozdrawiam, będę kończył, bo jest naprawdę rano i jest naprawdę zimno. Piękne widoki, lekki spacerek po letkiemu. Nie wiem, czy będzie widać, ale to ślicznie wygląda. Mm, rejony, tak jak nieraz też czytam wasze komentarze, prześliczne, przepiękne rejony są tutaj. Yy, I tyle, no i cóż, ja będę się szykował zaraz na ten pierwszy zabieg, a potem zobaczymy, co dzień pokaże. Na pewno wam go streszczę, no i na pewno, na pewno zobaczymy, <laughs> na pewno spróbujemy <coughs> obejrzeć film, o ile naprawdę faktycznie zostanie pokazana moja odezwa w sprawie, w sprawie e, tegoż placu zabaw, a miało być boisko, a nie lotnisko i nie plac zabaw, tylko boisko. E, jeżeli Knur to obejrzy, jeżeli faktycznie e, będzie coś tam po, po ciężkiemu, mm, bo jak po lekkiemu, to może się nawet nie będę odzywał, ale jak będzie coś po ciężkiemu, no to postaramy się odezwać, no jakżeby inaczej. Także tyle ode mnie o poranku, trzymajcie się, pozdrawiam serdecznie z zimnych, cholernie zimnych Suwałk, bo naprawdę tu ludzie już skrobią szyby. Także warto mieć garaż.